No, gŏdŏ, żeś bōł na w kościele, czemu to dochodzi? Kaś ty, chłopku, tyle czasu chodził?
A bo my sie z Jessicą bez las wracali, tak my sie troszeczkę zadłupali.
Adaś, co to znaczy zadłubali? Co wyście robili?
Co, mamo? Jeszcze nie wiem, jak się to nazywa, ale to na pewno będzie moje hobby. <laughs> A, jeszcze mnie pani w szkole dzisiaj od polskiego pochwaliła.
Widziałaś? Mój syn, moja krew. Kurczę, gościu jest, gościu, cały tata. <laughs> Jak to cię to pochwaliła? Opowiadaj.
A, bo powiedziała, że cała nasza klasa to są takie głuptoki, a ja jest największy.
Jedna
rewelacja. Nie działa, ale za to jest rewelacyjny w utrzymaniu szczupłej sylwetki. Ja go stosuję i zobaczcie, jaki efekt.
Ja tu widzę efekt jojo.
Nie zgodzę, nie zgodzę.
Ale jest problem.
Ja.
Którą dziś będziemy obgadywać miseczki?
Mōj wczoraj taki romantyczny zrobił. Normalnie nigdy taki nie był. Wybił chłód, zaświecił świece. Ja zrobiła kolacyjõ, my se leźli. I ôn mi tak gŏdŏ: „Marzenko, ôbrōć sie do mnie gębusią”. No to jŏ szybko zmieniła pozycję, nie? I sie go pytōm: „I co, będziemy co działać?” A ôn mi gŏdŏ: „Nie, se będzie spierdziała do ściany”.
No, po walentynkach. Przestań. A kany Jessica?